Witam Was serdecznie. Bardzo chciałam Wam podziękować za Wasze subskrypcje i lajki. Jestem niesamowicie szczęśliwa, że spodobał Wam się mój filmik. E, o fobii pewnie opowiem, ale na razie to muszę się psychicznie do tego przygotować. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać swoją kuchnię. Co mam w takiej kuchni, jakie są zalety i jakie e, wady kuchni. Tylko Was przekręcę, <laughs> jak zawsze. Moja kuchnia wygląda tak. Tu jedna część, tu taka druga część ze stołem, krzesłami. Tu mam oczywiście lodówkę. Może na początek zacznę od tego miejsca, bo w tym miejscu spędzam najwięcej czasu. Widzicie? Może zacznę od tej półeczki, od tej najbliżej. Tu w ogóle jest mój ulubiony kącik. Tu robię sobie herbatę, tu robię sobie kawę i ogólnie jest taki przytulny. Wróćmy do naszej półeczki. Otwieram ją. Tu jak widzicie mam kubeczki. Niektóre z nich pokazywałam, niektóre nie. Tam w poprzednich odcinkach. Tutaj mam moje przyprawy. Tu jest wszystko. Przyprawa do mięsa, do kurczaka, majeranek, pieprz i wszystkie takie rzeczy potrzebne do gotowania. Może odłożę. Tu oczywiście mam pojemnik na sól, pojemnik na pieprz. Tu oczywiście mam swoją wegetę do gotowania. W tym pojemniku jest kawa od mojego męża. Tutaj mam oczywiście przyprawie kucharek. Tutaj mam swoją kawę. Ja piję tylko rozpuszczalne. Akurat tą mam. Tutaj mamy kakao. Lubimy sobie czasem wypić kakao. E, tutaj mam herbatkę. Saga, Lipton. Tu mamy melisę. Tu wiadomo rosołki do zupy. Tutaj mam takie do ozdabiania ciast. I to jest taka, taka podstawowa półka, gdzie najwięcej spędzam czasu. Tu oczywiście mam, to może jeszcze wsadzę te przyprawy z powrotem.
To oczywiście mam czajnik, bardzo go lubię. Nawet jak kiedyś zapomniałam, że nie ma wody, to mi się nie spalił. Tu mam do filtrowania wody. Tu oczywiście mam taką niższą półeczkę. W tej półeczce oczywiście mam takie różne rzeczy, jak na przykład sól, cukier, mąka. Tu oczywiście ryż, bo mój mąż bardzo lubi ryż. Kaszę mannę. Uwielbiam kaszę mannę, też zawsze musi być. Mam również płatki. Uwielbiamy płatki z moim mężem. Wszystkie są kukurydziane, czekoladowe. Oczywiście tu mam olej. Eee, tu mam makarony. Tu mam bułkę tartą. Tu mam taką herbatkę sobie Verde. Piję. Bardzo ją lubię. Jest dużo witamin i orzeźwia. Zamkniemy to pomieszczenie. Tu oczywiście mam okap, różne funkcje. Tu potem mam taką półeczkę, gdzie trzymam, wiadomo, ściereczki, gąbeczki. Następnie mam tutaj moją kuchenkę. Mam piekarnik z termoobiegiem, mam blachę głęboką, blachę taką płaską, mam oczywiście kratkę. Bardzo fajny piekarnik. Następnie mam tutaj zlew, typowo czarny, płyn. Tu mam taką półeczkę ze szybami. Otwieram ją i co tam mamy? Tam mamy na pewno szklanki. Tu mam takie dwie miseczki. Bardzo lubię robić sałatkę owocową w tych miseczkach. Tu oczywiście mam pojemniki do picia herbaty Verde. Tu jak czasem mam bardzo mało naczyń, no to zmywam ręcznie i wkładam, żeby się osuszyły. Tu mam takie też podstawki. O. Z taką papryczką. Mam też, o, uderzyłam, taką podstawkę z brokułem. Postaram się nie uderzać. Zamknę półeczkę. Tu mam taką półeczkę, gdzie mam śmieci, środki do czyszczenia, ale nie będę wam pokazywać, bo tam jest, są rury, wszystko jest. Tu oczywiście mam zmywarkę Amica. To jest, jakby powiedzieć, zmywarka, która no jest na dwie osoby i jeśli ktoś ma dziecko, to najlepiej kupić większą. Ale nam na razie wystarczy.
Tutaj mam oczywiście na talerze, na garki. Tutaj mam na kubeczki. Trochę woda. Tu mam oczywiście na sztućce. Taka sobie fajna zmywareczka. Potem w tej półeczce mam małe talerzyki, nutellę, kubki, które się już nie mieszczą tam. Tu mam talerze jedne, drugie, tylko że teraz są w zmywarce. Taka półeczka. Następnie mam tutaj szufladę na sztućce, małe, duże łyżeczki, noże. Tu mam woreczki na śniadanie. Tu takie do sztyp-, szczypce. Tu mam oczywiście środki do, środki do zmywarki. Tabletki, nabłyszczacz, do czyszczenia. Bardzo wydajne są. Tu oczywiście mam jedzenie dla mojej kotki. I to jest taka główna część, z którą przebywam. Nie przejmujcie się tym, no niestety była za blisko kuchenka i mi się spaliło, więc troszeczkę ją podniosłam. No oczywiście kupiłam sobie tam już nowy blat, tylko muszę znaleźć kogoś, kto mi to zamontuje. Też dom Sonon ma, jak całe meble. Kolejną częścią to jest wiadomo stół, bardzo wygodne krzesła. Następnie mam tutaj następną półeczkę. Tu mam kieliszki. Dużo dostałam od, yy, od rodziny. Tu mam yy, takie jakieś dzwoneczki, mam do czosnku, mam śniadaniówkę, mam pojemnik, mam taką wagę do ważenia. Tutaj mam też taki pojemnik, żeby odmierzać wodę, mleko. Tu pojemniki na jajka. Zamykamy półeczkę. Tu mam oczywiście mój toster, bardzo fajny, bardzo sobie go chwalę. Lubię Toster. Gofr, przepraszam, gofrownicę. I to jest e, gofr. No, to e, gofrownica, gdzie sobie robię gofry. Zwłaszcza na przykład latem uwielbiam z bitą śmietaną i z owocami. Tu wiadomo, pojemnik na chleb. Tutaj mam toster. Też bardzo fajny. Bardzo go lubię. Tu oczywiście mam część z garnkami. Mam tu miseczkę, mam tu druszlak, mam tu deski do krojenia, mam różne brytwanny, duża, mała, średnia, do krojenia pizzy. Wiadomo, te wszystkie potrzebne rzeczy, tak, wałek, tłuczek, do wyciągania na przykład klusek czy frytek. Bardzo lubię frytki. Kolejną rzeczą to mam taki duży komin. Komin. Tak, tu mam leki. Bardzo lubię te witaminy od A do Z. I witaminę C musującą. Też bardzo lubię. Tu mam takie rzeczy jak ręcznik, papier, chusteczki, worki na śmieci. Tu mam zawsze w tej części różne tam słodycze, ciastka. I to jest jedna część tego komina. Druga część to wiadomo, tutaj mam, nie wiem, tak trochę ostrość gubi. Yy, mam tutaj yy, mikser, blender, taki, taki. Tu trzymamy zazwyczaj picia, jak mamy. Wszystko jest. I na zakończenie pokażę Wam moją lodówkę. Ech, myłam i trochę tam ślady zostały, ale to nieważne. Eee, ta lodówka jest bardzo fajna, tylko minusem jest to, że nie ma uchwytu, a na czarnym wszystko widać. Tak samo jest w tej całej kuchni, że jeśli nie lubicie sprzątać, najlepiej kupić jakieś srebro czy coś takiego, ale nie będę Wam pokazywać, co jest w tej lodówce, bo chciałabym Wam nagrać osobny filmik. Co mam w lodówce, sprzątanie lodówki. Tu oczywiście mam okno. Minus tej kuchni jest taki, że jest jedno okno, a kiedy są ciemne rzeczy, no to jest trochę ciemno. Yy, tu oczywiście zasłonki. Tu mam oczywiście kwiatki.